Hej, ja jestem CreeSom, a to jest mój czwarty odcinek mojej nowej serii Historyczne Budowle Minecraft. I w tym odcinku chciałbym wam pokazać skończony już kościół mariacki. Skończony to znaczy, no jeszcze może kilka poprawek. Tak, i zmiana to wyłączyłem sobie potworki, zmieniłem po prostu tryb gry na pokojowy. No i to jest bardzo dobre, bo slimy wreszcie mi nie przeszkadzają. Dobra, to jest nasz creepciuś. Tam w poprzednim odcinku była wpadka, ale tam już nic nie ma, zobaczcie. Bo creepery trochę powybuchały. Dobra, a my tymczasem zmierzamy do naszego kościoła. Tak, najpierw pokażę taki widok z boczku. Najpierw pokażę taki widok. Tak. Tak wygląda. No, wzorowałem się na zdjęciach z Google. <laughs> No i tu ładny widok z takiego czegoś. Z takiego profilu. I tak. I zmierzamy tutaj. Tu mamy podłogę z tego. Szybka. No i jesteśmy. Jesteśmy tutaj. Tu są przed chwilą skończone filary. Może nie jest jeszcze aż tak dokończony, a nie ma ławek. Ty patrz. Tu mamy ołtarz. A tu mamy tabernakulum, którego nie wiedziałem jak zrobić, ale zrobiłem jak już tak. No i krzyż oczywiście, bo musi być krzyż. Dobra, i teraz, żeby was czym zająć, to ja tu będę sobie budował ławeczki. Czekaj, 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 czekaj. Przy drugim klocku zaczynam budować. Dobra. Raz, dwa. Wyszły trzy, wyszły, dobra. I jedziemy dalej. No i tak. Nie wiem, może czy podwyższyć? Nie, dobrze jest. Tak, komentujcie. Mówcie, jeśli coś wam się nie podoba. Podoba. Nie wiem, chcielibyście coś zmienić, o! I teraz tak, chcielibyście, żebym coś zbudował, to piszcie oczywiście, bo teraz akurat nie mam pomysłu, ale zaraz pomyślę nad tym, co mógłbym zbudować. No i to jest prawie skończony, tu jeszcze ławki po bokach. No i to będzie już skończony ten kościół mariacki, bo tu już nie ma co robić.
No i powoli kończą mi się pomysły, ale na pewno coś wymyślę. O, pokażę wam jeszcze bardzo epicki dach. Jak wchodzisz, zobaczcie, jak wchodzę, to czuję już taką epickość, takie wysokie, ja to czuję. Dobra, a tymczasem to jest krótki odcinek. Także w komentarzach piszcie, co chcielibyście, żebym ja zbudował, a tymczasem ja... Dobra, widok z tyłu, żeby nie było, że tu nie ma ściany albo coś, żebym was nie oszukał. Tak, to jest widok z tyłu. Dobra. Tak więc, czekajcie, ustawię się na fajny widok. Dum, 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 dum. Tak więc, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, łapki w górę. Także do widzenia i pozdro, pozdro, pozdro. Na razie.